Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji matematyki. Tematem dzisiejszego spotkania będzie pole prostokąta. Prostokąty i kwadraty bardzo często pojawiają się w życiu codziennym. Na przykład yy, dywan ma kształt, może mieć kształt prostokąta. Podłoga w kuchni, w pomieszczeniach może mieć kształt prostokąta bądź kwadratu. Będziemy zajmować się zadaniami praktycznymi, na przykład ile potrzebujemy płytek na wyłożenie podłogi w łazience, a ile płytek na wyłożenie ścian w łazience. Do tego będą nam potrzeb-, będzie nam potrzebna umiejętność obliczania pola prostokąta. I właśnie na dzisiejszej lekcji nauczymy się obliczać pole prostokąta i pole kwadratu. Będziemy obliczać długość boku prostokąta, mając jego pole i długość drugiego boku. Będziemy odgadywać, jaki jest bok, prosto-, bok kwadratu, wiedząc, jakie jest pole kwadratu. Ale zaczniemy od przypomnienia w ogóle, co to jest pole figury. Pole figury to miara wnętrza tej figury. Jednostkami pola są na przykład milimetry kwadratowe, centymetry kwadratowe, decymetry kwadratowe, metry kwadratowe, kilometry kwadratowe. Jeden milimetr kwadratowy to powierzchnia malutkiego kwadraciku o boku jednego milimetra. Jeden centymetr kwadratowy to pole kwadraciku o boku jednego centymetra. I tu właśnie na rysunku mamy bok. Ten mały kwadracik ma, jest kwadratem o boku jednego centymetra. Większe jednostki to jeden decymetr kwadratowy, czyli powierzchnia kwadratu o boku jednego decymetra. Teraz policzyć pole figury to odpowiedzieć na pytanie, na przykład pole tego prostokąta to ile centymetrów kwadratowych. Trzeba powiedzieć, iloma kwadracikami o boku jednego centymetra można pokryć ten zielony prostokąt. No ale nikt z nas nie będzie się bawił wycinanie kwadracików o boku jednego centymetra i przykładanie do figury i mierzenie, badanie, ile takich kwadracików nam jest potrzebnych, żeby tę figurę pokryć. Czasami wręcz będzie to niemożliwe. Spróbujmy sobie wyjaśnić, jakbyśmy te kwadraciki, jakbyśmy ten prostokąt zielony, którego jeden z boków ma osiem centymetrów, a drugi trzy centymetry, jakbyśmy je układali. No, z prostokąta na, na, y, mamy łatwo, ponieważ jeżeli jeden bok ma trzy centymetry, to możemy go podzielić na trzy takie wiersze i każdy wiersz będzie miał wysokość jednego centymetra.
Następnie, skoro drugi bok ma osiem centymetrów, to podzielę ten prostokąt na osiem kolumn i każda kolumna będzie miała szerokość jednego centymetra. Dzięki temu uzyskam podział prostokąta na kwadraty o boku jednego centymetra. Pole takiego jednego kwadracika to jeden centymetr kwadratowy. To powiedzcie mi teraz, ile tych kwadratów pokrywa mi cały zielony prostokąt. W jednym wierszu mam osiem kwadratów, w drugim wierszu mam osiem kwadratów, w trzecim wierszu mam osiem kwadratów, czyli mam osiem kwadratów razy trzy wiersze. Skąd się wzięło osiem? osiem to długość boku prostokąta wyrażona w centymetrach. A trzy wiersze wzięły się z długości drugiego boku prostokąta, ta długość to trzy centymetry. Innymi słowy, ja wystarczy, że pomnożę osiem centymetrów razy trzy centymetry i uzyskam dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Tych kwadratów mam osiem razy trzy, czyli dwadzieścia cztery kwadraciki, a każdy kwadracik ma powierzchnię jednego centymetra kwadratowego. Kwadrat jest szczególnym przykładem prostokąta, a mianowicie takim, że każdy bok ma długość czterech centymetrów. W związku z tym ja mogę podzielić kwadrat na cztery kolumny po, y, o szerokości jednego centymetra i cztery wiersze o szerokości, o wysokości jednego centymetra. I podzieliłam ten kwadrat właśnie na kwadraciki o boku jednego centymetra. Ile ich jest? Mam cztery wiersze i w każdym wierszu raz, dwa, trzy, cztery kwadraciki. cztery razy cztery, szesnaście kwadracików i każdy z nich to ma pole jednego centymetra kwadratowego. Skąd się wzięło szesnaście? A to z tego, że bok ma cztery centymetry i jeden bok mogę podzielić, mogę ten kwadrat podzielić na cztery kolumny o szerokości jednego centymetra i cztery wiersze o wysokości jednego centymetra. cztery razy cztery to szesnaście. I dopisuję jednostkę centymetr kwadratowy. Moi drodzy, ogólnie zapamiętam sobie następującą metodę obliczania powierzchni pola prostokąta. osiem razy trzy to jest długość jednego boku prostokąta pomnożona przez długość drugiego boku prostokąta. osiem centymetrów i trzy centymetry to są długości sąsiednich boków prostokąta. A w przypadku kwadratu te sąsiednie boki są po prostu takie same, stąd jest cztery centymetry razy cztery centymetry.
Narysowałam dowolny prostokąt i kwadrat. I teraz, moi drodzy, ja sobie literkami oznaczyłam długości boków. Po to, żeby mi było łatwiej zapamiętać przepis, sposób na obliczanie prostokąta. W klasie czwartej dzieci uczą się tylko obliczania pola prostokąta i kwadratu i wtedy jest po prostu do zapamiętania jedna metoda. Mnożymy przez siebie dwa sąsiednie boki. Pamiętamy, że dłuższy bok prostokąta to długość prostokąta, krótszy bok to szerokość prostokąta. Mnożymy długość razy szerokość. W przypadku kwadratu te dwa boki są jednakowej długości. Ale w klasie piątej poznaliśmy już takie figury jak trapezy, równoległoboki, romby, trójkąty i w tym roku w klasie piątej będziemy obliczać pole każdej z tych figur. I metoda obliczania pola każdej z tych figur jest inna. Dlatego, żeby nam się łatwiej zapamiętało to metody, będziemy stosować wzory. Wzór P oznacza pole. Pole prostokąta to się równa bok razy bok. Długość boku razy długość boku. Tak powinnam poprawnie napisać. Pole kwadratu to iloczyn też boków, ale ponieważ one są jednakowej długości, to możemy zapisać, że to jest bok do potęgi drugiej. A razy A to jest A do potęgi drugiej. Pewnie y, pamiętacie, że jak mówiliśmy o potęgach, to mówiłam, że jak mamy dwa do potęgi, y, na przykład pięć do potęgi drugiej, to możemy powiedzieć pięć do kwadratu. A to dlatego, że pięć do kwadratu to jest pole kwadratu o boku pięć. Stąd potęgi stopnia dwa czasami się mówi, odczytuje jako kwadraty liczb, bo tak się liczy pole kwadratu. Jak zapamiętać te wzorki? Po prostu za każdym razem je zapisywać i same nam wejdą do głowy. A jak mówię, każdą z figur, którą w tym roku poznaliśmy, będziemy dla każdej z figur obliczać pole i tych wzorków w tym roku poznacie sześć. Na początku tylko dwa. Pole prostokąta to A razy B, gdzie A i B to sąsiednie boku, boki, długości sąsiednich boków, a w przypadku kwadratu A razy A, długość boku do potęgi drugiej. No to bardzo proszę, kilka przykładów. Oblicz pole prostokąta o wymiarach dwa centymetry i pięć centymetrów.
Zapisuję sobie wzór. Pole to się równa A razy B, dwa razy pięć to dziesięć i tu, przepraszam, powinien być centymetr kwadratowy. W nawiasie takim kwadratowym zapisałam jednostkę pola. Boki były wyrażone w centymetrach, jeden i drugi bok był wyrażony w centymetrach, pole wyrażone jest w centymetrach kwadratowych. Kolejny przykład. Mamy obliczyć pole prostokąta o wymiarach i w ten sposób zapisałam wymiary. Tak się bardzo często stosuje zapis wymiarów prostokąta. Pomiędzy wymiarami jest postawiony krzyżyk. Moi drodzy, często mnożenie jest oznaczane krzyżykiem, prawda? A właśnie i dlatego, ponieważ żeby obliczyć pole prostokąta wykonujemy mnożenie, to tak często jest zapisywane, są zapisywane wymiary prostokąta. Nawet taki zapis podpowiada, jakiego działania użyć, żeby obliczyć pole. Mnożymy przez siebie długości dwóch sąsiednich boków. W pierwszym przykładzie długości boków były wyrażone liczbami naturalnymi. W przykładzie B są wyrażane ułamkami dziesiętnymi, ale my już potrafimy mnożyć ułamki dziesiętne i na boku można pomnożyć, ile to jest dwa przecinek pięć razy jeden przecinek dwa. Ja sobie policzyłam, że to jest dokładnie trzy i w nawiasie kwadratowym dopisałam jednostki metry kwadratowe. Długości boków były podane w metrach, to pole powierzchni jest w metrach kwadratowych. Moi drodzy, nie musimy tu pisać jednostek. Wystarczy, musimy o tym zawsze pamiętać, że boki, długości boków muszą być wyrażone w tych samych jednostkach, a następnie wykonujemy mnożenie, zapisujemy wynik mnożenia i dopisujemy odpowiednią jednostkę kwadratową. Przykład C. Czym się on różni od poprzednich przykładów? Otóż mamy podane długości boków w dwóch różnych jednostkach. I musimy na początku się zdecydować, w jakich jednostkach będziemy obliczać pole. Dlatego napisałam dwa sposoby. Pierwszy sposób, obliczymy sobie pole tego prostokąta w centymetrach. Żeby to zrobić, długości obu boków muszą być wyrażone w centymetrach. Jeden bok jest, ma sześć centymetrów, a drugi musimy dwa przecinek jedna dziesiąta decymetra zamienić na centymetry. W jednym decymetrze mamy dziesięć centymetrów, czyli liczbę decymetrów mnożymy przez dziesięć, przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo. I teraz znowu zapisujemy. Pole to się równa A razy B.
Jeden bok ma sześć centymetrów razy drugi bok dwadzieścia jeden. sześć razy dwadzieścia jeden to sto dwadzieścia sześć i w nawiasie centymetry kwadratowe. Hmm? Zamiast pisać obliczam pole, piszę tylko literkę P. Zobaczcie, że wtedy, jak ktoś zapisze taki wzór, to ja już wiem, że on zna metodę obliczenia pola y, prostokąta. Drugi sposób. Jeden bok był w decymetrach, to drugi też wyrazimy jego długość w decymetrach. sześć centymetrów to sześć dziesiątych decymetra. W jednym decymetrze mamy dziesięć centymetrów, więc jeden centymetr to jedna dziesiąta decymetra. sześć centymetrów to sześć dziesiątych decymetra. I zapisuję mnożenie ułamków dziesiętnych. Tu jeszcze jest błędny wynik. Co to znaczy pomnożyć sześć dziesiątych razy dwa przecinek jedna dziesiąta? Przypominamy sobie mnożenie ułamków dziesiętnych. Podpisujemy je tak, jak to byłyby liczby naturalne, dorównując do prawej strony. Wykonujemy mnożenia, zapominamy o przecinkach. Wykonujemy mnożenie, a następnie stawiamy w dobrym miejscu przecinek. Co to znaczy w dobrym? Liczymy, ile cyfr za przecinkiem miały czynniki, czyli liczby mnożone. Tu pierwszy czynnik miał jedną cyfrę za przecinkiem, drugi czynnik miał też jedną cyfrę za przecinkiem, więc razem w moim wyniku muszą być dwie cyfry za przecinkiem. Muszę pomnożyć sześć razy dwadzieścia jeden i to jest sto dwadzieścia sześć, a następnie y, odmierzając od prawej strony odmierzam, y, y, odliczam dwie cyfry i stawiam przecinek. Raz, dwa, przecinek. Dobrze. I jeszcze przejdziemy do pola kwadratu. Oblicz pole kwadratu o boku trzy i pół centymetra. Pole to się równa a kwadrat, czyli trzy i pół razy trzy i pół i znowu pisemnie musimy wymnożyć dwa ułamki dziesiętne. Obie liczby mają po jednej cyfrze za przecinkiem, więc w wyniku musimy postawić dwie, y, przecinek, bo y, za przecinkiem muszą być dwie cyfry. Bok był wyrażony w centymetrach, to pole w centymetrach kwadratowych. Przejdziemy do następnego przykładu. Proszę. Jeden z boków prostokąta ma długość siedem centymetrów, a jego pole wynosi dwadzieścia osiem centymetrów kwadratowych.
Ile jest równa długość drugiego boku prostokąta? Zobaczcie, pole mam podane w centymetrach kwadratowych, a jeden z boków w centymetrach. Żeby obliczyć, co to jest dwadzieścia osiem, to jest iloczyn długości dwóch boków. Iloczyn dwóch liczb równa się dwadzieścia osiem. Jedna z tych liczb to siedem. Co powinnam zrobić? Pole podzielić przez długość znanego mi boku. Pole było w centymetrach kwadratowych, bok w centymetrach. W wyniku dzielenia otrzymam długość drugiego boku w centymetrach. dwadzieścia osiem podzielić przez siedem to jest cztery i dopisuję jednostki, jednostkę centymetr. Co jest ważne, pole było w centymetrach kwadratowych, a długość w centymetrach. Kolejny przykład. <clears throat> Jeden z boków, ma, boków prostokąta ma długość dwa przecinek cztery decymetra, a jego pole wynosi trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. Ile jest równa długość drugiego boku prostokąta? Czym się, moi drodzy, te zadania różnią od, y, między sobą? Hmm? To zadanie, y, y, słowa dokładnie te same. Różne liczby z innymi jednostkami. Zobaczmy, tu były pole w centymetrach kwadratowych i bok wyrażony w centymetrach, a tu tak nie jest. Owszem, pole jest w centymetrach kwadratowych, a bok, długość boku w decymetrach. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to długość tego boku wyrazić w centymetrach. dwa przecinek cztery decymetry to się równa dwadzieścia cztery centymetry. Czyli to zadanie mogłabym przeczytać w ten sposób. Jeden z boków prostokąta ma długość dwudziestu czterech centymetrów, a jego pole wynosi trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. I wtedy treść zadania jest już identyczna jak w przykładzie numer trzy, tylko są różne liczby. Co robię wówczas? Pole dzielę przez długość boku, pole w centymetrach kwadratowych, dzielę przez długość boku wyrażonego w centymetrach. Mogę to zrobić pisemnie. trzydzieści sześć podzielić przez dwadzieścia cztery to półtora centymetra. To jest, moi, moi drodzy, bardzo ważne. Tak jak w przypadku liczenia pola, mając dwa boki prostokąta, oba boki muszą mieć długość wyrażoną w tych samych jednostkach, tak, mając pole i bok, żeby obliczyć długość drugiego boku, muszą być odpowiednie jednostki, nie takie same, bo centymetr kwadratowy a centymetr to są różne jednostki, odpowiednie, czyli jak pole w centymetrach kwadratowych, to bok w centymetrach, jak w pole w metrach kwadratowych, to bok w metrach. Jak powie-, pole powierzchni w kilometrach kwadratowych, to długość boku prostokąta w kilometrach. Kolejne zadanie, bardziej złożone. Jeden z boków prostokąta ma długość osiem centymetrów, a drugi jest dwa razy dłuższy. Oblicz pole i obwód tego prostokąta. Moi drodzy, bardzo wygodnie jest do każdego zadania z geometrii zrobić sobie pomocniczy rysunek, tak, i zapisać właśnie przy nim długości boków. To bardzo pomaga. Jeden z boków ma osiem, a drugi jest dwa razy dłuższy, tak? Czyli tu to jest krótszy bok, a to jest dłuższy. Krótszy ma osiem centymetrów, o, a dłuższy jest, a drugi jest dwa razy dłuższy. To ile ma? Nawet w pamięci możemy sobie policzyć, ile to jest dwa razy osiem, szesnaście centymetrów. O, prawda? I teraz pole tego prostokąta to jest osiem razy szesnaście. Ja tu jeszcze ładnie zapisałam obliczenie drugiego boku, ale prawdę mówiąc też możecie, niektóre liczby są tak, tu są dobrane, że można w pamięci, prawda? Natomiast na pewno rysunek bardzo pomaga w rozwiązywaniu zadań z geometrii. szesnaście razy osiem, oj, sześć razy osiem to nie sto dwadzieścia cztery, tylko sto dwadzieścia osiem. sto dwadzieścia osiem centymetrów kwadratowych. Centymetrów kwadratowych. szesnaście razy osiem, szesnaście centymetrów razy osiem centymetrów to sto dwadzieścia osiem centymetrów kwadratowych. Nasze polecenie składało się z dwóch części. Pole już obliczyliśmy, a teraz mamy obliczyć obwód tego prostokąta. Obwód to suma wszystkich boków, ale prostokąt to taki czworokąt, który ma dwa boki dłuższe i dwa boki krótsze. W związku z tym ja mogę sobie w ten sposób obliczyć po-, y, obwód prostokąta. Dwa razy po osiem dodać dwa razy po szesnaście.
dwa razy osiem to szesnaście, dwa razy szesnaście to trzydzieści dwa, razem czterdzieści osiem centymetrów. Jeżeli ktoś by napisał osiem plus szesnaście plus osiem plus szesnaście, też by dobrze policzył. Ważne, żebyście przypomnieli sobie, że obwód figury to suma wszystkich jego boków i boki muszą być wyrażone w tych samych jednostkach. Wtedy dodajemy do siebie liczbę i dopisujemy tę samą jednostkę. Więc pole prostokąta wynosi sto dwadzieścia osiem, tu się też pomyliłam, sto dwadzieścia osiem centymetrów kwadratowych. Moi drodzy, i ostatnie zadanie na dzisiaj, i to będzie tak, takie będą zagadki. Otóż mamy specjalnie, nie jest powiedziane oblicz, tylko jest pytanie, jaką długość ma bok kwadratu o polu trzydziestu sześciu centymetrów. I tu będziemy musieli odgadnąć. Być może niektórym pomogą kwadraciki. Co, jak liczymy pole kwadratu? Mnożymy przez siebie dwa sąsiednie boki, ale one są jednakowe. Więc wyobrażamy sobie, że ja muszę w kwadraciki wpisać jednakowe liczby tak, żeby po wymnożeniu otrzymać trzydzieści sześć. Co będzie w kwadraciku? sześć, bo sześć razy sześć to trzydzieści sześć. I teraz, jeśli pole było podane w centymetrach kwadratowych, to długość boku jest wyrażona w centymetrach. Moi drodzy, jest działanie, które po, pozwala obliczyć długość boku mając kwadratu, mając jego pole. To działanie nazywa się pierwiastkowaniem, o którym będziemy się uczyć dopiero w klasie siódmej. Natomiast ja będę Wam tak dobierała liczby w takich zadaniach, że dacie radę odgadnąć. Na przykład, jaką długość ma bok kwadratu o polu dziewięć centymetrów kwadratowych. O, to na zielono, proszę bardzo. Mamy kwadracik razy kwadracik. Tak mówię razy kwadracik, ale mam na myśli tam jakąś liczbę. Jaką liczbę wpisać w kwadraciki, tę, tę samą liczbę, żeby po wymnożeniu otrzymać liczbę dziewięć. Wiecie? Na pewno wiecie. trzy. Więc bok, bok kwadratu o polu dziewięć centymetrów kwadratowych jest równy trzy centymetry.
Czy mogę dać pytanie, ile wynosi bok, jaka jest długość boku kwadratu, którego pole wynosi dziesięć metrów kwadratowych? Nie, nie znacie takiej liczby, która pomnożona przez samą siebie da dziesięć. Tak będą dobrane liczby, żeby odpowiedzią była pełna liczba, cent, liczba naturalna. Nie ułamki zwykłe, nie ułamki dziesiętne, tylko liczba naturalna. No to jeszcze powtórzmy, co nauczyli, czego nauczyliśmy się dzisiaj, na, na, dzisiaj podczas lekcji. Potrafimy już obliczyć pole prostokąta i pole kwadratu. Aby policzyć pole prostokąta, musimy mieć y, długości sąsiednich boków. Boki, ta długość ich musi być wyrażona w tych samych jednostkach. W przypadku kwadratu musimy mieć długość boku kwadratu. Jeśli chcemy wyznaczyć bok prostokąta, mając jego pole, jeden i drugi bok, musimy pole podzielić przez długość drugiego boku. Przy czym pole i długość jednego z boków muszą być wyrażone w odpowiednich jednostkach. Co to znaczy odpowiednie? Pole w centymetrach kwadratowych, a bok w centymetrach. Pole w metrach kwadratowych, a bok w metrach. Żeby obliczyć, odgadnąć, jeżeli mamy pole kwadratu, w niektórych sytuacjach możemy odgadnąć długość jego boku. Ale wówczas to pole musi być taką dobrze dobraną liczbę, żebyście mogli odgadnąć, nie obliczyć, tylko odgadnąć metodą prób i błędu, szukać liczb naturalnych, które po pomnożeniu przez siebie dadzą liczbę, która jest równa polu kwadratu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.